Witajcie, z tej strony Ania. Dziś w ramach D T dla Foamiran Polska postanowiłam stworzyć z Wami kwiatki przypominające żonkile, narcyzy, jak tam kto je nazwie, bez użycia wykrojników. Nie zawsze mamy wykrojniki takie, jakbyśmy chcieli stworzyć kwiatki. Pokażę Wam, jak sobie z tym poradzić. Ja zrobiłam takie trzy wielkości. Wam pokażę, jak zrobić szablon, dzięki któremu możecie stworzyć podobne kwiatki. Potrzebny Wam będzie kawałek papieru i cyrkiel. Yy, ustawiamy cyrkiel na półtora centymetra i kreślimy pierwsze kółko. Następnie wbijamy w linię gdziekolwiek, kręcimy kolejne kółeczko. Później na przecięciu znów kolejne kółeczko. I tak rysujemy zawsze na przecięciu, wybijając igłę cyrkla. I tak robimy dookoła. I ostatnie. I powstanie nam coś takiego, kółeczka. W tej chwili zaznaczam sobie co drugie koło, zakreślam. Mogę teraz troszeczkę ukształtować te płatki, bo jak widzicie, tu już nam powstał płatek. Mogę je troszeczkę zaokrąglić bardziej. Ja nie muszę się bardzo starać. No i mam taki szablon, który teraz wycinam. I powstanie mi szablon, <clears throat> od którego będę mogła wycinać kwiatki formirany. Proszę, już mam szablon. Jest coś takiego. Temu troszeczkę ścięłam te płatki. Zrobiłam sobie taki większy jeszcze. No i taki malutki. Miałam jeszcze mniejszy, ale gdzieś go podziałam. No dobra. I z tego foamiranu teraz wycinam na jeden kwiatek. Potrzebuję, potrzebuję dwa jednakowe kwiatki. Więc teraz, jak mamy to z jakiegoś grubszego papieru, z jakiejś na przykład tekturki, wycinam kwiatka.
Możecie to też robić nożyczkami, jak Wam wygodniej. Ja tutaj wolę nożykiem. I mam pierwszego kwiatka gotowego. Identycznie robię z drugim. I kolejny kwiatek wycięty. Mogę sobie je zaokrąglić. Tutaj miałam bardziej zaokrąglone te końcówki, więc to mogę ściąć. A może to nawet wezmę sobie razem. Dwa. Które to są? Te. I mogę je sobie razem ściąć. Zaokrąglić leciutko rogi. No dobra. I mam takie dwa płatki. To już mam z białego. Następnie z żółtego foamiranu przygotowałam sobie kwadraciki dwa na dwa centymetry. Z nich robi, robiłam takie ala dzwoneczki. <clears throat> I taki kwadracik dwa na dwa centymetry. Robię z niego kółeczko, ale nożyczkami delikatnie ruszam, żeby wychodziła mi yy, taka ala takie zygzaczki. I też nie muszę się starać, żeby to było idealnie okrągłe, no ale coś tego rodzaju robię. <clears throat> No i drugi gotowy. Rozgrzałam już sobie żelazko. Teraz biorę i nagrzewam płatek, każdy osobno. Na zmywaku środeczek wgniatam i węższą stroną, tak w środek tylko, żebym miała coś takiego. Bardzo mocno nie, w, nie wduszam tego, żeby one takie jednak były raczej na, na płasko. Te takie duże robię z nimi identycznie. Możecie to też robić szpikulcem. Może nawet lepiej.
Coś takiego delikatnie, tylko wywinięte. I tak postępuję z każdym płatkiem. I staram się je wszystkie od razu dzielić, żeby mi się nie pomieszały rozmiary. Elektryzuje się to wszystko. No dobra, to już płatki mam. I teraz jeszcze zajmę się środkami, tymi dzwoneczkami. Tu mam wycięte kółeczka. Każde kółeczko nagrzewam. Kładę szybko na gąbkę i wgniatam. I biorę sobie na tą kulkę i tak na kulce zgniatam palcami. Troszkę naciągając tak delikatnie, żeby nie przedziurawić, bo to takie jest delikatne. Poprzednio jak robiłam, to jeden przedziurawiłam, ale jeżeli chcecie włożyć jeszcze tam yy, środeczek, to to nie robi różnicy, bo i tak będziecie musiały sobie dziurkę zrobić. Ale ja tutaj yy, wolałam jednak bez środeczków i powstaje mi coś takiego. Za chwilę jeszcze, jak to wystygnie, będę je wykańczać tuszem.
I znów tak samo. Najpierw wgniatam, a później na kulce. Kulkę mam tutaj małą, to musicie dopasować sobie wielkość kuleczki <clears throat> do rozmiaru kwiatka. Raczej powinna być dosyć mała. Zaraz Wam zmierzę, jaką ja tutaj używam. W tej chwili taka około pięciu milimetrów, a do tych mniejszych kwiatków nawet może być, ta jest około trzech milimetrów. I znów tak samo. W palcach obracając na tej kulce staram się wygnieść. Ok, kolejny gotowy. Troszkę siły w to trzeba włożyć, żeby pognieść to, bo im bardziej ten brzeżek jest pognieciony, tym później fajniej wygląda na kwiatku gotowym. I taki dzwoneczek robię. Ale dzięki temu, że tu mam kuleczkę, to jednak ten środek zostaje taki uformowany i później będzie ładniej prezentował się na kwiatku gotowym. No dobra, mam już wszystkie wygniecione. Już mi żelazko nie będzie potrzebne. I teraz wzięłam tusz bordowy i chwytając delikatnie w pęsetę, każdy dzwoneczek, tylko tak lekko stukając, robię z nim coś takiego. I odkładam sobie na chusteczkę, bo to jeszcze może troszeczkę brudzić początkowo. I tak z każdym środeczkiem robię. Tak starając się, żeby za bardzo ich nie zgniatać. Chociaż różnie z tym wychodzi mi. Ok. Jeszcze dwa.
Nie robię tego zbyt mocno, żeby ten tusz tylko delikatnie końcówki pobrudził. No i dobra. To już mam gotowe. I teraz mogę zacząć sklejać. To już odkładam, żeby się nie pobrudziła. I zaczynam sklejanie od największego. Oczywiście te środeczki możecie robić większe trójkąciki. Tutaj na przemian sklejam je. Na gąbce lekko dociskam. I teraz tutaj dam takiego dosyć dużego. Tak. Niezbyt dużo kleju. W środek i kółeczką dociskam. Tutaj w tym dałam jeszcze pręcik żółty, ale prawdę mówiąc nie podoba mi się, tak wyglądają bardziej naturalnie, nie mają tych pręcików. I tego też tak zostawię. Jest taki duży, że może być do jakiegoś wianka, na przykład wielkanocnego. Ale robiąc same szablon sobie regulujecie. Nie jest Wam potrzebny wykrojnik, bo sobie wielkość same dobieracie. Tak i dociskam trochę w gąbkę, żeby jeszcze klej troszeczkę podniósł ciepły. I kolejny gotowy. Jest taki maleńki. I na przemian. I kolejny gotowy. Mam nadzieję, że też spróbujecie zrobić w ten sposób kwiatki. Fajnie wyglądają. Już pragniemy tych pierwszych kwiatów wiosny. Już bynajmniej ja chcę wiosny. Słonko dzisiaj zaświeciło wreszcie. To na poprawę nastroju takie kwiatki w otoczeniu też nam zrobią przyjemnie. No dobra, ostatnie dwa. Tak odwróciłam, widzę, no ale to nie szkodzi. Ok. Już się nie mieszczą. I ostatni.
No i gotowe. Tak prezentują się moje kwiatuszki. Czekam na Wasze. Dajcie znać, oznaczcie mnie. Będzie mi miło. Oczywiście to nie jest mój patent. Jedynie podpowiedź, jak można sobie radzić, nie mając wykrojników. To do następnego. Trzymajcie się, pa!